Subiektywny przegląd prasy, Sebastian Ignaciuk i temat 400 tysięcy wyświetleń na YouTubie.
Tomasz Gławski. Tak, zaczynamy od podziękowań skierowanych w Państwa kierunku. Na naszym kanale YouTube kliknęliście już 400 tysięcy razy. Zmierzamy do pół miliona i do miliona.
Do bańki pewnie, a co?
Do bańki. Tak więc dziękujemy, klikajcie dalej.
I oglądajcie naszą telewizję, oglądajcie również subiektywny przegląd prasy, tym bardziej, że dzisiaj mamy w zasadzie dwa mocne tematy. Sebastian, przyjmijmy pozę odpowiednią do tych tematów. A więc chodzi nam o CBA i sesję Rady Miasta, która trwała chyba niespełna 5 minut. Piszą o tym wszystkie w zasadzie portale internetowe i strony, gazety, które będziemy zaraz tutaj przytaczali. Sesja, której nie było. Opinie i komentarze. Jest to tytuł z Podlasia 24. Radni nie przyszli. Obrady zerwano. Bojkot. Tygodnik Wspólnota. Czego koalicja nie chce powiedzieć o PUiK-u? Łuków 24. Sesję można obejrzeć na naszej stronie internetowej. Przy okazji nabijecie może do tej bańki. Natomiast sprawa jest bardzo oczywiście poważna. Jakie są w ogóle nastroje, dlaczego nie przyszli radni, co mają radni do powiedzenia, co ma burmistrz do powiedzenia na ten temat. O tym wszystkim można przeczytać właśnie na tych wszystkich stronach internetowych.
Tak jak powiedziałeś, nie odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Miasta, która miała być 28 maja. Nie było wszystkich działaczy, członków, społeczników z PiS-u, społeczników złe słowo, oraz Grzegorza Gomoły, Krzysztofa Oknińskiego z PO. Tak więc nie tylko, że pisowców nie było, ale pana Kamińskiego, Kokoszkiewicza i Michała Zarzyckiego.
I jeszcze nie było Michała Zarzyckiego, Kamińskiego i Kokoszkiewicza jeszcze nie było.
Tak. Tak więc to nie tylko, że pisowców nie było, a także innych też nie było. Ale wszyscy się czepili pisowców. Dlaczego? No bo rzekomo jest spisek, tak? No bo pan Karaś też jest spisek z PiSu, no i chcieli chłopaki swojego bronić, bo sesja miała dotyczyć sprawy PUiK-u. Tak jak powiedział pan Chudek, coś złego się dzieje z tą firmą.
Mhm.
I mieszkańcy rzekomo mocno apelowali, stąd została zwołana ta nadzwyczajna sesja. Pan burmistrz powiedział, że, cytuję, z nieoficjalnych informacji wiem, że radni PiS nie przyszli, ponieważ nie chcieli uczestniczyć w awanturach politycznych, czyli zrobili bojkot, jak sugeruje wspólnota. Natomiast na pierwszej stronie ci radni Mieli po prostu inne ważniejsze sprawy, typu obowiązki zawodowe, sprawy osobiste pana Zygmunta Celińskiego zatrzymały. Jeden miał inne plany i mówi, że 2 dni przed sesją to się nie mówi i zawracacie w ogóle gitarę jakimiś sesjami.
Mhm.
Jeden był na radzie pedagogicznej, no obowiązki, tak? Całe szczęście, że już niedługo wybory i już nie będą musieli startować chłopaki. Już nikim nie będzie żadną sesją, żadnymi tam komisjami.
Powiem inaczej. 17 czerwca normalna sesja zapowiedziana praktycznie 3 tygodnie wcześniej i już chyba nie będą mówili, że o, ja nie wiedziałem, nie?
No przejdą już. A może?
A może. Część radnych oraz Sebastian chcą się dowiedzieć, co się dzieje w PUiIK-u. Te pytanie stawia również redakcja portalu Łuków24, która popełniła w zasadzie kilka artykułów na ten temat. Redaktorzy byli na wywiadzie u Dariusza Szóstka, burmistrza miasta, na wywiadzie u starosty łukowskiego Janusza Kozioła.
My też byliśmy.
My też byliśmy oczywiście i też wymieniali korespondencję z rzecznikiem Centralnego Biura Antykorupcyjnego, który przyznał, że jednak pewna służba, czyli CBA, była w Łukowie od 15 kwietnia do 23 maja 2014 roku. Funkcjonariusze CBA przeprowadzili kontrolę przestrzegania zakazów określonych w artykule 4 tzw. ustawy antykorupcyjnej przez prezesa zarządu łukowskiego PUiK-u.
Czyli cosik jest.
Cosik jest. Postępowanie obejmowało lata 2011-2014. Czynności pokontrolne i kontrolne w tej sprawie zostały zakończone z uwagi na rezygnację prezesa z zajmowanego stanowiska. Informuje Jacek Dobrzyński, rzecznik prasowy CBA. Czyli co, prezes rezygnuje i ze stanowiska i wszystko, koniec.
Czyli... Nie, czyli teraz
0, 0, nic nie było, nie? Jesteśmy na zero.
ja to zinterpretowałem inaczej, że prezes zrezygnował, no to wyszli z tego PUiK-u, no bo co tam szukać śmieci, i trzepią teraz samego prezesa, tak?
Dziwne. Mhm. Nie wiem, nie chcę naprawdę insynuować.
Kurczę, no to... CBA zapewne szuka jakichś lewych pieniążków i tutaj mamy artykuł na 6. stronie Wspólnoty, oświadczenia naszych posłów i senatorów. W tamtym tygodniu pokazałeś umowę kupna i sprzedaży i Wspólnota splagiatowała twój pomysł i dali taką rubrykę, co od kogo warto kupić. I na przykład można kupić działkę ponad 1000 metrów za 5000 złotych od posła Stanisława Żmijana. Albo od Henryka Smolarza 5 domów, zgadnij za ile. I to domy 300, 100 metrów, 70, 70, 60, 400 tysięcy.
5 domów? To nie wiem, 2 miliony. Ta.
5 domów.
Ja pierdzielę.
No. Taką byśmy zrzutę zrobili.
Pokaż to do kamery, bo tutaj aż ryba operator nie może wytrzymać, bo już chce kupić.
Aż kamerą trzęsie. Tak więc fajne są generalnie.
Ale jaja.
No my Polacy lubimy zaglądać w portfele innych. Na przykład mi się podoba, jakie oszczędności mają.
100 tysięcy 5.
Na przykład PiS, Jerzy Rębek, ma tylko 11 tysięcy złotych oszczędności.
Dawaj te pieniądze, dawaj te pieniądze. Dawaj.
On na dom zbiera.
Dawaj.
Na dom od smolarza.
Czekaj, zakryję ten tutaj. Dawać, kupuję, <laughs> kupuję to, kupuję. Kartę oddam po nagraniu. Terminal. Tam wiadomo, sprawy, nie?
No.
Organy ścigania widocznie bardzo dobrze czują się w Łukowie, ponieważ oprócz PUiK-u podobna kontrola była wykonywana w Starostwie Powiatowym, a konkretnie w Wydziale Budownictwa i Architektury, jak pisze Łuków24. Zainteresowanych muszę troszeczkę tutaj rozczarować, bo nie chodzi tutaj o CBA, lecz po prostu o prokuratora. 25 lutego zostało wszczęte śledztwo, które ma wyjaśnić, czy doszło do przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy publicznych, urzędników Wydziału Budownictwa Starostwa Powiatowego w Łukowie. Badamy również, czy były to działania w celu osiągnięcia korzyści majątkowych oraz czy doszło do działania na szkodę interesu publicznego, informuje portal Łuków24 Jolanta Niewęgłowska, prokurator rejonowy w Łukowie. Prokurator nie ujawnia więcej szczegółów dla dobra śledztwa, lecz wiadomo, <laughs> że nie zostanie ono prędko zakończone. Czyli co? Ostre trzepańsko tam się chyba dzieje w tych urzędach różnych, nie? Ciekawie jest.
Wypowiadał się także pan starosta, który będzie w sumie u nas niedługo w telewizji i powiedział taką ciekawą rzecz, że jeżeli były jakiekolwiek tam służby, to dotyczy to prywatnych spraw pracowników.
1 czerwca 11-miesięczny Franciszek Zdanowski przez jeden dzień pełnił oficjalnie funkcję burmistrza Łukowa i starosty łukowskiego. Mały Franek, no nie wiem, czy podpisywał różnego rodzaju dokumenty, bo pewnie jest po prostu na to za mały, ale no, pełnił funkcję, odwiedził muzeum, odwiedził przedszkole, posiedział sobie w fotelu, w gabinecie jednym, drugim, a później udał się na zasłużoną drzemkę.
W gabinecie. Czyli czas na zmiany, sugerujesz.
Może wprowadźmy taką siestę dla urzędników. A co? To wszystko, nie?
No niech robią sobie drzemki, to po 18.
Dobra, no to w takim razie do zobaczenia. Za tydzień idziemy w kimę.